Dzień dobry, witam. Dzisiaj rocznica dziewiąta bez alkoholu, bez środków y, zmieniających świadomość, wobec czego pomyślałem, że mogę się podzielić doświadczeniem z tych, dziewięć, z, z tych dziewięciu lat <clears throat> w kontekście samego trzeźwienia, w kontekście samej y, choroby alkoholowej, bo w kwestii podnoszenia się zawodowego, osobistego, powiem, że to podło- połączone bardzo, <clears throat> to dzisiaj opowiem na webinarze. Natomiast yy, myślę, że kluczowe w tym wszystkim jest to, że mam świadomość, tak dzisiaj sobie pomyślałem, że mam świadomość tego, że pomimo tego czasu, który minął, w każdej chwili, gdybym zdarzyło mi się z powrotem sięgnąć po, po alkohol, to mógłbym wrócić do tego stanu, który był dziewięć lat temu. Pamiętam ten przymus, pamiętam te chwile, w których nie wyobrażałem sobie dnia <clears throat> bez jednego, dwóch, trzech, pięciu czy dziesięciu piw lub innego alkoholu, bo to zależało od tego, co się w danym dniu wydarzyło. Ja sobie mogłem mówić, że, że dzisiaj nie, albo dzisiaj tylko trzy, a potem się okazało, okazywało, że było dziewięć, a potem było parę dni, w których było trochę mniej, wracało poczucie mocy, a to przecież złudne bardzo było, bo cały czas tkwiłem w niewoli i w sidłach tego, co, co się ze mną działo, w sidłach choroby alkoholowej. I pamiętam moment właśnie w dwa tysiące trzynastym roku, w maju, kiedy po schodziłem z, Łys-, Łysej, z Rusinowej Polany w majówkę po mszy na właśnie Rusinowej Polanie dla alkoholików i ich rodzin, dla osób trzeźwiejących. Uświadomiłem sobie, że ja dzisiaj nie muszę kombinować i układać tego dnia pod to, jak jak tu się napić, bo wcześniej całe lata wyglądały tak, że ja musiałem mieć poukładany dzień, gdzie, w którym miejscu będę mógł przyhaczyć, żeby nie było za dużo przerw, <clears throat> gdzie już mogę, gdzie mogę sobie odpuścić na przykład to, że jadę samochodem, albo gdzie ja nie będę prowadził i będę mógł e, kupić sobie coś na stacji, albo no, musiał dzień być podzielony właśnie pod możliwość ewentualną użycia piwa czy innego alkoholu. Wobec tego e, wszystko to powodowało, że ja nie żyłem, tylko piłem, a cała reszta była temu podporządkowana, bo nieraz było tak, że przychodziła czternasta, piętnasta, ja już byłem po piwie i, i właściwie dnia nie było, bo mnie już potem nic nie interesowało. Samochodem już nie pojadę, e, gdzieś tam nie pójdę, gdzie nie można sobie kupić tego alkoholu, więc no więc tak to potem wyglądało. Natomiast y, dziewięć lat temu, kiedy pomyślałem sobie, kiedy właściwie spadłem z łóżka i pomyślałem sobie, że tak dłużej być nie może, to był kwiecień dwa tysiące trzynastego i pomyślałem, <clears throat> że trzeba zmienić to swoje życie, że mam dla kogo żyć. A przede wszystkim ja już tak nie chcę. To i tak choroba dawała znać pomimo e, terapii, pomimo chodzenia na meetingi, to jeszcze zdarzało mi się właśnie zapijać e, dosyć mocno. E, bardzo dużo mi to dało samoobserwacji, w których, w których momentach e, co się dzieje. I kiedy już właśnie przechlałem całe święta w taki sposób, że moje ciało też już odmawiało posłuszeństwa, to właśnie dwudziestego ósmego grudnia to był pierwszy dzień, w którym odeszło ode mnie, od, tak bolało, że odszedł ode mnie przymus picia, że to zostało mi zabrane i to była dla mnie wielka, wielka rzecz, bo mogłem w dużym spokoju e, zacząć pracować nad sobą, bo tylko w ten sposób tą trzeźwość można było utrzymać. I możesz pomyśleć sobie, no tak, została mu odebrana, <clears throat> został mu odebrany przymus picia, natomiast to, że zostało mi to odebrane, że to znikło, zniknęło, to jest wszystko kwestia e, wcześniejszej pracy, odwyków, terapii, meetingów e, i szukania sposobu na to, na to, żeby przestać, żeby zakończyć ten horror, bo inaczej tego nie można nazwać. Horror dla mnie, horror dla moich najbliższych, horror dla mojego otoczenia. I Później właśnie praca warsztatowa, przerabianie całego syfu, który we mnie był, który we mnie tkwił, bo mi się wydawało, właśnie dlatego też przez wcześniejsze miesiące jeszcze zapijałem, że ja będę w stanie <clears throat> teraz tą pustkę, która jest we mnie, zapełnić e, wiedzą, która pozwoli mi, choćby psychologiczną, która pozwoli mi zrozumieć, dlaczego się tak, a nie inaczej zachowuję. I że teraz sobie odbuduję, biznesy będę robił i będzie cudownie, fantastycznie. Natomiast ja nie wykopałem tego całego gnoju, który em, był we mnie i zbudowałem, budowałem te swoje budowle i tą swoją wizję życia na tym gnoju, który po prostu pod ciężarem tych moich pomysłów zaczął się zapadać, a ja wraz z nim. Wobec czego cyklicznie zdarzało mi się zapijać. I dopiero jak zacząłem ten gnój wywozić e, i zacząłem czyścić ten, te moje fundamenty, to powoli to moje życie i te moje pomysły, które wymyślałem, były coraz trwalsze. I dzisiaj jestem w miejscu, w którym wtedy, o którym wtedy bym nawet nie śnił, że mogę być. E, oczywiście kosztowało to masę pracy, masę e, bólu, e, masę e, godzin spędzonych na pracy ze sobą, z innymi, e, rozmyślań, strachu, lęku, przepracowywania, e, prób zrozumienia tego, co się ze mną dzieje i dlaczego, i dlaczego tak. Oczywiście nie robiłem tego sam. E, było mnóstwo osób, które mi w tym pomagały, od terapeutów przez e, innych trzeźwych e, alkoholików czy narkomanów, którzy dawali mi bardzo istotne informacje zwrotne, bo to się tak wydaje, że patrzysz na siebie i e, wszystko jest ok, natomiast osoba patrząca z boku widzi, że na przykład masz zbyt, e, zbyt dużo gadasz o alkoholu, zbyt mocno żartujesz o piciu, zbyt nerwowy jesteś, zbyt dużo jakichś niefajnych emocji się w tobie, we mnie zbierało i potem dostawałem taką informację właśnie od osób, które mnie obserwowały, które mnie słuchały. I to był dla mnie sygnał, że hello, coś się dzieje nie tak, muszę zwrócić uwagę większą na to, czy przypadkiem nie sobie folguję za bardzo, nie wchodzę zbyt mocno w emocje, które mi nie służą, czy e, aby na pewno nie pakuję się znowu w jakieś niefajne sytuacje. Oczywiście nie uniknąłem pakowania się w niefajne sytuacje, <clears throat> bo cały czas byłem i jestem w procesie.
Natomiast coraz więcej było i jest we mnie spokoju, coraz więcej akceptacji, coraz więcej zrozumienia tego, jak działam, jak działa świat, jaki ja mam wpływ na niego, jaki mam wpływ na swoje emocje, jakie mam, jakie mam możliwości, umiejętności i przede wszystkim budowanie samoświadomości, samej takiej, e, uciekło mi słowo, poczucia własnej wartości. Chociaż i to jeszcze zdarza się kuleć, kule, kulać to jest co innego. <laughs> Chociaż i to kuleje czasem <clears throat> i no niestety e, też zdarza mi się wpadać w dziką złość i irytację, natomiast to już trwa dużo krócej, a ta przestrzeń między zdarzeniem a reakcją jest coraz większa i daje mi to wolność w wyborze reakcji właśnie na sytuację, zmianę interpretacji tego, co się dzieje dookoła mnie. I to powoduje, że żyje się dużo lepiej i tak jak jeszcze pewien czas temu zdarzało mi się myśleć, że przydałby mi się właśnie z powodu różnych nerwowych sytuacji taki reset, że ja wiem, że mi alkohol nie służy, ale tak by się przydało zapomnieć o tych wszystkich problemach. Tak w tej chwili absolutnie nawet y, ta myśl wydaje mi się dziwaczna i e, uważam, że życie bez alkoholu jest do, o wiele lepsze, o wiele bardziej świadome, głębokie i, i daje e, możliwość przeżywania każdej chwili taką, jaka ona jest, z własnymi e, możliwościami, z własnym przyjrzeniem się sobie, otoczeniu i, i przeżywaniu jej w stu procentach. Natomiast alkohol zabiera nam tą możliwość, zabiera nam chwilę, która jest, e, zaciemnia obraz. Oczywiście wszystko jest dla ludzi, bawić się można, też nie twierdzę, <laughs> absolutnie nie chcę tego nikomu zabierać. Natomiast przyjrzyj się, po co tobie jest alkohol, co ty sobie załatwiasz tym alkoholem, co ten alkohol może e, robić tobie, jaka jest pętla nawykowa, dlaczego go nadużywasz, bo używanie to naturalnie, nie, nie, nie jesteś uzależniony, nie masz z tego powodu problemów, to wszystko jest dla ludzi. Natomiast jeżeli zaczynasz widzieć problemy, to zastanów się, co ten alkohol tobie robi, dlaczego ty go używasz, dlaczego ty go stosujesz i co takiego się wydarza, że musisz go, e, że musisz go nadużywać. Dlaczego nie wystarczy ci raz na jakiś czas na imprezie?
Także z tym Cię zostawiam. Życie na trzeźwo jest piękne, dużo piękniejsze niż po pijaku. Znika ból istnienia i ta chwila, najczęściej ta chwila, która jest teraz, tej chwili, która jest teraz, nic nie brakuje. Zostawiam Cię z tym, trzymaj się i do zobaczenia.